Cześć, cześć wszystkim. <clears throat> Tutaj sporo wydruków przy niedzieli. Lecimy po kolei. Wszystkie maszyny chodzą. Dzisiaj, o, tutaj akurat musimy zrobić zmianę i wyczyścić stół, bo trochę dzisiaj tego poszło. Bryloków, jak widać zresztą. Tutaj mamy następne. O, proszę bardzo. Rejestrację. Wszystko na zamówienie, co prawda są normalnie, są dwustronne, ale klient chciał tylko rameczkę, więc z gumy spakujemy je jutro ładnie, zakujemy w łańcuszki i będzie na wysyłkę ze wszystkim. Także gotowo. O, tutaj leci nam już następny kolor. I tutaj kobyłka Maxik też leci. 20 cm, 9 cm rakle.